Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, proszę Państwa, otwieramy sobie takiego boksika, czyli Charizard EX Premium Collection. Mam nadzieję, że też to właśnie tutaj widać. To był właśnie kod. Tereska przeszła przez kadr z kartami. O, nawet tego boksa z Charizardem mogę Wam tutaj pokazać, jako tako go widać. Mamy tutaj, proszę Państwa, promokartę Full Art Charizarda, Charmander Holo, Charmeleon Holo, 6 boosterów, Scarlet Violet, Paldea Evolved, Obsidian Flames. Mamy koszulki z Tera Charizardem i mamy, proszę Państwa, stand magnetyczny na kartę. I jak to rozpakuję, to Wam to pokażę wszystko po prostu no bliżej, ładniej, żeby wszystko miało ręce i nogi. Oczywiście otwieramy to po naszemu standardowo. Robimy mały syf. Ja tu sobie wszystko wyjmę i zaraz Wam pokażę z bliska. Dobra, to sobie już tutaj położymy. I zacznijmy od razu. Zacznijmy od razu od tego standu. Tak on właśnie wygląda. To jest jeszcze tutaj podstawka. Ultra Pro. Więc dobra firma to robiła. Zobaczymy, czy dobrze to zrobili. Dobra, powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o samą podstawkę, czyli o to. No jest to plastik. No, czego innego mogliśmy się spodziewać. O, wyostrzyło nam Ultra Pro. Czego innego mogliśmy się spodziewać. Tutaj też pokażę. O. Nie jest to plastik najgorszej jakości. Mógłby być lepszy. I to jest nasz case magnetyczny. Aha, czekajcie. Aha, dobra. Ładnie się otwiera. To jest nasz magnetyczny case. Tu jest magnes z tej strony i tutaj, proszę bardzo. I to nam ładnie łapie magnes. Tak, tutaj na dole są zatrzaski, jakby tu łapie nam magnes. I to jest, proszę Państwa, stand na jedną kartę. I go możemy sobie, aha, tak postawić. Troszkę nie widać, ale to, o, tak postawić. I w tym się prezentuje pod skosem lekkim nasza karta. Możemy tu włożyć co chcemy, nie musimy tego Charizarda konkretnego wkładać. Dowolność oczywiście. No i oczywiście, tak jak mówiłem, mamy również 65 koszulek z Charizardem. One tak wyglądają. Ktoś do zamówienia jakiegoś, że tak powiem, większego pewnie dostanie te koszulki do paczki, bo takie rzeczy w Basta Center Shop się zdarzają, są normą po prostu. I oczywiście ten box jest dostępny. Jak wy to oglądacie, to właśnie jest dzień premiery tego boksu, czyli piątek. Piątek, 20 chyba mi się wydaje, 20 obecnego miesiąca. No i mamy oczywiście 6 paczuszek. Zobaczymy, co tam się kryje. Zobaczymy, co się kryje. Zaczniemy sobie od Obsidian Flames.
Zobaczymy. O. Karta jest uszczerbiona na samym początku. Lechonk jest uszczerbiony. To jest właśnie nasz Lechonk, Barboach, Wiglett, Skwovet, Chandelure, to tam leci na dół, Patrol Cap, Bellossom, Vulpix w rewersie, Braces w rewersie, Togekiss Holo, Energia, no i kodzik dla was, dlaczego by nie? Kto pierwszy, ten lepszy standardowo. Teraz sobie otworzymy Scarlet i Violet, czyli tak zwany base set tego wydania. Okej, mamy Toedscoola, Rotuma, proszę Państwa, jest Chansey, Rare Candy, grywalne, Ultra Ball, grywalny, Esparta, Arven, Wiglett Reverse, Maushold Reverse, Annihilape Holo, Energia i Kodzik. Dobra. Teraz pierwszy boosterek z Paldea Evolved. Czy jakieś tutaj dropy na nas czekają? Mamy Rockruffa, Pawmi, Larvitar, Dino, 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 Fletchinder, Vigoroth, Oranguru, Misdreavus Reverse. Bardzo ładna karta, mi się bardzo ten arcik Misdreavusa podoba. Maushold w reversie, z innym artem. I Falkner, Full Art Trainer. Bardzo spoczko, energia i kodzik dla was. Falkner, bardzo ładna karta. Bliżej sobie tutaj to teraz przybliżę. I ten egzemplarz nawet bardzo ładnie wykonany. O, i sobie weźmiemy teraz tą kartę. Otworzymy sobie naszego magnetycznego case'ika. I tą kartę sobie tutaj w środku umieszczamy. Czekajcie. Drugi zatrzask. Ojejej, coś tutaj nie pykło. Czekajcie, chwilę, moment. Muszę to otworzyć z powrotem. Okej. I tak się prezentuje na przykład taki Falkner. Bardzo spoko to wygląda. Moim zdaniem spoko. Fajnie, że coś takiego też stwierdzili, że dodadzą do jakiegoś boksika. Dobra, kolejny Scarlet i Violet Base set. Pająka mamy. Elektrycznego Ptaszora, Krokoroka, Mankey, Floragato, Espurr, Stonjourner, Capsakid w rewersie, Dedenne w rewersie, Cyclizar Holo, Energia, Kodzik.
I teraz będzie Paldea Evolved. Obsidiana drugiego zostawimy sobie na koniec. A nuż widelec, na przykład jakiś obsidianowy Charizard na nas czeka. Zaraz zobaczymy. Tutaj mamy Pawmi, Larvitar, Deino, Sandgest, Luxio, Luminous Energy, Bombardier, ja to nazywam, Sugaro, ojojoj. O! Skeledirge EX Full Art, wersja złota. Bardzo fajnie. I jeszcze kodzik. Zastanawiam się, ale chyba nie miałem tej karty w kolekcji, więc bardzo spoko. Bardzo ładnie wyśrodkowana. Jeszcze teraz przybliżę do siebie. Tak, bardzo ładnie to wygląda. No i wam powiem, jestem troszkę w szoku. Dobry drop, nie? Trainer Full Art, złota karta. Może te boksy to jest jakiś, wiecie, ukryty drop tak naprawdę. I warto je sobie kupić. Toedscool, Houndour, Stanley, Flamigo, Bronzong, Batrick, Larvesta w rewersie, Rowlet w rewersie i Vespiquen EX. Na koniec oczywiście energia, kodzik dla was. Vespiquen EX też ładnie nadrukowana. Jestem w szoku. Trzy dropiki z takiego boksika. Bardzo moim zdaniem ładnie. Teraz ogólnie jeszcze wyjmę na koniec nasze promki, które są przykryte czymś takim. I to jest dobra zmiana, bo jak coś takiego się jakby odkryje, to wystarczy to potem odwrócić i to wszystko ładnie nam wypada. Więc zacznijmy od tego. A ten kodzik też wam dam do całego boksika, proszę bardzo. Tak wygląda nasz Charmander. Spoko. Tak wygląda nasz Charmeleon. Oto i on. No i zobaczmy, jak wygląda nasz Charizard. To jest nasz Charizard, wersja promo. Oczywiście on również jest grywalny, to jest ten sam Charizard, jaki występuje w Obsidian Flames. I powiem wam, bardzo, bardzo ładnie nadrukowany. Jak będę coś znowu wysyłał do gradingu, to chyba tego też wyślę. Chociaż troszeczkę jednak ta lewa moja strona jest węższa niż prawa. Tereska! Kić, kić. No, to jest kot w tle. Troszeczkę jednak jest różnicy, ale powiem szczerze, w PSA i tak by ta karta wyłapała dychę, nie? To jest właśnie to. Więc drop spoko, mamy naprawdę bardzo ładny drop, bardzo ładny ten magnetyczny case'ik na kartę. Oby więcej takich rzeczy w boksach, naprawdę. To jest coś, czego jeszcze nie było i miejmy nadzieję, że będzie więcej. Koszulki też są spoko. Bardzo fajny box, bardzo fajny box, bardzo fajne dropy. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się standardowo gdzie w kolejnych odcinkach. I oczywiście zapraszam do siebie na www.basta Center Shop. Na razie, cześć.